Wyspa Wielkanocna, czyli Wyspa Tajemnic. Odpowiedź na kilka tych najpopularniejszych pytań dotyczących Wyspy Wielkanocnej. Wyspa Wielkanocna jest właściwie najbardziej oddalonym od miejsc zamieszkanych przez człowieka miejscem na Ziemi. 2078 km od najbliższej takiej zamieszkanej wyspy Pitcairn, a 3600 km od wybrzeży Chile, czyli 2000 ponad kilometrów dookoła nie ma żadnego człowieka. Wyspy zostały zasiedlone przez Polinezyjczyków. Najprawdopodobniej 1200 lat temu. Pierwsze badania mówiły o IV wieku naszej ery, ale najprawdopodobniej po dogłębnych badaniach, po dogłębnych sprawdzeniu okazało się, że to nastąpiło dopiero około 800 lat temu. Polinezyjczycy najprawdopodobniej przybyli tam z Markizów, oddalonych o 3200 km, albo wyspy Gambiera 2600 km. No to 2600 km na otwartym oceanie to była spora odległość. Wraz z sobą przywieźli banany, taro, trzcinę cukrową, kury, no i niestety szczury polinezyjskie. Niestety to dowiemy się dlaczego niestety za chwilę. Po co w ogóle rzeźbili te olbrzymie rzeźby moai? Znamy 887 takich rzeźb. I chociaż w kamieniołomach znajduje się 394 z nich, to jest to i tak olbrzymia liczba. Te pierwsze te rzeźby były o wiele mniejsze, ale bardzo realistyczne. Późniejsze były dopiero takie duże. 6 metrów wysokości, nawet 10 metrów wysokości. Takim najbardziej prawdopodobnym powodem było to, że było to część kultu religijnego. My mamy kościoły, krzyże, kaplice, oni natomiast mieli swoje rzeźby, swoje posągi moai. Według ich legend te posągi miały niejako ściągać nadnaturalną energię i przebłagiwać bogów, Boga, żeby opady deszczu były na odpowiednio dużym poziomie, żeby można było mieć odpowiednie duże zbiory, no i żeby można po prostu przeżyć. Z tymi rzeźbami moai wiąże się też inna kwestia. Bardzo duża ilość drewna była potrzebna do ich budowy oraz do ich przemieszczania. Żeby je przemieścić, trzeba było toczyć je na balach albo też Innym metodą ich przemieszczania było wykorzystanie ich budowy. Po prostu, gdy była już wyrzeźbiona, była pionowo, pochylano ją i za pomocą lin niejako przesuwano ją powoli. Trwało to wiele dni, ale jak najbardziej zadanie wykonalne. To zużycie tego drewna spowodowało, plus to, że te szczury nieszczęsne polinezyjskie wyjadały te nasiona, spowodowało, że bardzo szybko doszło do całkowitego wytrzebienia drzew na całej wyspie. To i kilka innych kwestii spowodowały, że doszło niestety do wyczerpania zasobów naturalnych wyspy, do wylesienia całkowitego. W wyniku tego nastąpiła klęska głodu. Kiedy biali ludzie odkryli tą wyspę, żyło tam 2-3 tysiące mieszkańców. Troszkę ponad 100 lat wcześniej ta liczba wynosiła 10-15 tysięcy. Głód, kłótnie, konflikt, nawet kanibalizm, upadek kultury to spowodowało, że właściwie ludność na tej wyspie wyginęła. Więc kilka zagadek, kilka ciekawostek, skąd przybyli z Polinezji. Po co budowali te olbrzymie posągi moai? Żeby mieć te deszcze, żeby były symbolem ich kultu. W jaki sposób doszło do ich prawie całkowitej zagłady? Niestety, szczury polinezyjskie, ich działania, wyjałowienie, no i w rezultacie konflikty, głód, no i spadek liczby ludności o właściwie 1/10. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj, zasubskrybuj.